Może Fines sprzedawał. Nie mam pojęcia.
I'll smoke B again.
Siema.
I'm on head outside is open, guys. Watch out.
Up, up, up.
Nice. Nice.
Strong.
Yeah, ma.
Siema.
Q, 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 Q.
Can you queue?
Q? Oh, I have a game.
Me too. Nice played, man.
Better on any ruins.
Snyk!
What the fuck is this?
Streamerzy. Nikt nie był na koncercie ze streamerów Ariany Grande? Nie wybuchł nikt? A szkoda, bo niektórzy kurwa powinni wybuchnąć. Na przykład Czysiu. <laughs> Był, ale nie wybuchł. Jaka szkoda. <laughs> Na pewno mogę wam powiedzieć, że Stark będzie u nas w składzie, ale to tylko przez... Znaczy mówię tylko przez. Jak się sprawdzi, to będzie. Jak się nie sprawdzi, to będziemy testować Starka. Destru ma przyjść na coacha. To wam mogę powiedzieć, bo... No bo odszedł z Venatores, to już wiecie. Więc złapałem od razu okazję. Zapytałem. Stark jest ogólnie dobry. Zabić potrafi.
They are together.
I
There's some one in smoke, I think.
One jungle.
Yeah, he's jungle.
Fuck, I'm low. 1 HP.
Aha, i tak wyszli. Kurczę.
Fire!
I'm blind.
Fire and ticket. They are fucking strong.
Hello.
Merhaba.
Merhaba.
How are you? How you feeling?
I don't know, man.
I'm feeling <laughs> thank
I'm feeling good. I'm feeling good.
you. <laughs> Ojejku. Pula blisko jest. A to nie ty. On close coil. Tu jest shadow. Patrzcie to. Patrzcie to, patrzcie to. Ach. Nara, papcioku, trzymaj się.
I try to pick first banana.
To taki suchar na szybko wymyślony spontanie. Co biały z Virtus Pro krzyczy, jak ma flesza? I'm white. He, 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 he. I smoke meat. He, he. Dobry suchar? To jest dopiero suchar, kurwa, ty.
One second. One.
One Vietnam.
Too close mid.
One first slope.
1, 2 A apps.
Yeah.
<laughs> Wstali, hehe, albo nie wiem. Cokolwiek, a nie tak. Kurwa, wody albo coś. Ty to Bloody zawsze jesteś taki. Ani kolega, ani kurwa. Nic nie napisze ty. Dobra, już nie będę mówił.
I have a nade mid.
Nie będę już nic mówił, to nie gadam z... Weź.
I try to pick again.
Nie będę gadał ty nic.
I will molly 3.
Wyjebane mam na was. Na Bloody'ego mam tylko wyjebane, na resztę nie. <laughs>
Clear.
I didn't.
Żartuję.
Second mid. It's very close apps.
I'm only mid, I'm on...
I smoke.
Okej, wariat. Teamu jeszcze nie zrobiłem, a on już mnie z niego wyrzucił. Ja pierdolę, co za kot. Dzięki, kurwa. Nie zapomnę ci tego. Ty.
Very close mid. Two boiler.
Blind. One up long.
Out mid.
Dead. Ja nie wiem.
One's close.
Two mid, two mid.
Mid.
One drop.
Not long.
Flashing mid, watch out.
<laughs>
Ko, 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 ko. Kurwo.
Ale go wyruchał, ty.
I'll smoke ramp for you.
Jeżeli się nie dostaniemy na Majora, to trudno. Ale będziemy pykać. Nie będzie cały polski team. W tym teamie będzie Jazar, Woxic, ja, Furlan. I myślimy nad piątym. Ale prawdopodobnie będzie to... Jeszcze nie wiemy dokładnie, ale rozmyślamy. Co on gada ten Woxic?
Fucking siema.
Siema.
Robi.
Link.pl, piąty miesiąc, kolejne mecze i jak wygląda wasze szanse na finał?
Fat.
Jaki finał, kurwa? W PL? Nie ma żadnych szans.
Kiedy kolejne mecze i jak wyglądają wasze szanse na finał?
Is the second game playing?
Yeah.
Pozdro link.
Yes, you fucking piece of shit. You don't understand?
Please, be nice, okay? Did you read all of...
Ah. Yeah.
Be nice, fucking noob.
Yeah. Oh, whoa, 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 whoa.
Bambito, elo, elo, dzięki wielkie za donate.
Cause we don't want no skinny bitches. I got big booty bitches, big booty bitches, big booty bitches, big booty bitches, little waist, ass, little waist.